Witajcie kochani, ponownie Aga z tej strony. Postanowiłam nagrać dzisiaj dla Was filmik, odpowiadając na najczęściej mi zadawane pytanie, czy ta osoba się do mnie jeszcze odezwie. Ok. Zrobimy sobie trzy warianty. Wybierz kartę, na zasadzie wybierz kartę. I zobaczmy, czy ta osoba jeszcze się do mnie odezwie. Troszkę poczyścimy. Rozumiem, że już nie macie kontaktu. Póki co. Pokłóciliście się, wasze drogi się może rozeszły. Coś poszło nie tak. Może grube słowa weszły w grę, może czyny. W każdym razie to dla osób, które czekają i zastanawiają się, czy ta osoba się do nich jeszcze odezwie. Tak? Już rozkładam. I wykładamy tak. Grupa pierwsza. Druga. Czy ta osoba jeszcze się do mnie odezwie? Dobra. Jeszcze może z opiekuńczych wyciągniemy sobie. Wyciągniemy sobie przekaz. Dobrze.
Dla grupy drugiej poproszę radę od aniołów, przekaz anielski opiekuńczy. I dla grupy trzeciej. I dla grupy trzeciej poproszę opiekuńczą kartę anielską. Dobra. Kochani, wybieramy. Pierwsza grupa, druga grupa, trzecia grupa. Intuicyjnie bardzo proszę, pomyślcie sobie o tej osobie, która Was interesuje i wybierzcie sobie w myślach, które czytanie ma być dla Was. Możecie sobie zatrzymać filmik, jeżeli potrzebujecie więcej czasu. A ja zacznę już powoli od grupy pierwszej. Tu sobie odłożę. To jest 3, 2. Czy ta osoba jeszcze się do mnie odezwie? No kochani, <clears throat> ta osoba czeka. Czy się odezwie, odpowiadając na pytanie, to może zaraz. Ja mam wrażenie, że w tej relacji nie było równowagi. Ktoś tutaj dawał więcej, czy inaczej może. Ktoś z Was w tej relacji był biorcą, a druga osoba była dawcą. Nie było równowagi w dawaniu i braniu. Dlatego ta relacja się rozpadła.
Ta osoba nic nie robi w waszym kierunku, nie ma zamiaru się odezwać. Nie ma, to są czyste karty, jasne karty. Nie ma zamiaru się odezwać. Ona zakończyła ten etap w swoim życiu i poszła dalej. Ona nie czuje tego, tutaj nawet nie ma uczuć tej osoby już. Te uczucia, jeśli kiedyś były, to one wygasły. I tak naprawdę ona nie czuje, żeby miała ta osoba po co się odzywać do was. Jakby ma wrażenie, że nie ma czego już szukać u was, tak? Rada dla was. Mam wrażenie tutaj w tym rozkładzie, że to wy byliście tym biorcą. Za mało dawaliście tej osobie od siebie. Czyli otrzymywaliście to, co najlepsze, braliście dla siebie, a nie potrafiliście okazać tej osobie tego, co czujecie w sercu. I ta osoba tutaj wyraźnie czuje te braki. To trzeba było nad tym popracować, nad okazywaniem uczuć miłości. O, wy jesteście bardzo mocno zamknięci na wyrażanie siebie, na wyrażanie swoich uczuć. Także to była karta dla Was rada. I co tu jeszcze? Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Och, tak żebyście widzieli jeszcze. Dobra. Dziękuję grupie pierwszej za czytanko. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę. Wciśnijcie subek. A ja biegnę do grupy drugiej. Czy ta osoba jeszcze się do Was odezwie? As kielichów, 4 buławy, 2 buławy, paź mieczy. A moi kochani, ta osoba widać, że Was obserwuje z ukrycia, ale nie wykonuje żadnych ruchów. Bardzo dużo się w nim dzieje. W sensie dużo emocji buzuje. Bardzo jej się podobacie tej osobie. Bardzo jasne karty są, jasny przekaz.
<clears throat> Jakby miała też ta osoba też dwie opcje, tak się może trochę nie może zdecydować, ale bardziej bym się skłaniała do tego, że ta osoba jakby szuka w sobie odwagi do tego, żeby się do Was ponownie odezwać, ponieważ tak, uczucia do Was są, as kielichów, czy ta osoba chciałaby nowego początku z Wami, budowania czegoś stałego z Wami. Tej osobie bardzo zależy na Waszej relacji. Ale póki co nie wykonuje żadnego ruchu, tak? Tutaj trzeba być dobrej myśli, ponieważ no nie robi ruchu. Może dopytajmy. Gdzie są moje karty? Dopytajmy jeszcze o dwa kielichy. O dwie buławy, przepraszam. Dopytajmy, czy ta osoba zdecyduje się do Was odezwać. Czy jednak znajdzie w sobie odwagę. No może być jeszcze jakaś inna kobieta. Miota się ta osoba tutaj. Miota się ta osoba, bo tutaj może być inna kobieta jeszcze lub jakaś inna kobieta, która ma na niego wpływ. Może być to matka lub ktokolwiek inny. W każdym razie osoba, która ma wpływ na jego tutaj decyzję, ponieważ popatrzcie, on tutaj siedzi, mimo uczuć i tutaj bardzo, bardzo dobrych uczuć, planów, marzeń wobec Was. Patrzcie, on siedzi tutaj sobie, widzicie? I nic nie robi. Ale buzuje w nim tutaj całe mnóstwo myśli i emocji. Co ja mam zrobić? Tak? On tutaj nie może podjąć tej decyzji. Rada dla Was jest taka, żeby się więcej dowiedzieć o tej sytuacji. Jakiś wywiad środowiskowy trzeba przeprowadzić. Tak bym powiedziała. I aniołek do Was mówi: wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów.
No fajnie. No dobrze, moi drodzy. Dziękuję grupie drugiej. Jeśli się podobało, daj lajka w górę. Wciśnij subek. Wciśnij subek, a ja biegnę do grupy trzeciej. I zobaczmy, czy ta osoba się do ciebie odezwie jeszcze. Cztery miecze. Karta diabła. 10 buław. Rada. 8 kielichów. I aniołek. No tutaj, moi drodzy, coś trzeba zostawić, już nie liczyć na nic. Ponieważ tak, w tej relacji było bardzo dużo przyciągania między wami, takiego fizycznego, wręcz uzależniającego. Mogę powiedzieć, że to była toksyczna relacja i ta osoba się leczy tutaj. Ona się rehabilituje. I dla was jest rada bardzo podobna, żebyście odeszli od tej relacji, żebyście zapomnieli o tym, żebyście poszukali swojej nowej drogi, zostawić to, co wam nie służy, za sobą. Widzicie? Te kielichy to są te uczucia. Pokażę wam bliżej. To są te uczucia, które były. I trzeba się od tego odwrócić i pójść w nową drogę, ponieważ to nie jest dla was dobre. To jest toksyczne. I ta osoba czuje bardzo podobnie, tak? Ona ma dość. Dość tej sytuacji, ponieważ ta sytuacja czy relacja z wami, no tam było grubo. Widać, że było grubo, żeście się pokłócili mocno. Zbyt duże obciążenie tutaj, a przecież to nie o to chodzi w relacjach, tak? Jesteśmy po to, żeby się kochać i żyjemy po to, żeby kochać. Wszyscy szukamy miłości, bo tak naprawdę w życiu o to chodzi, żeby być szczęśliwym, tak? A nie męczyć się z kimś. Jest wam ciężko, ponieważ to było cieleśnie, emocjonalnie również. Bardzo uzależniające. Bardzo, bardzo duże przyciąganie.
I aniołek do Was mówi, zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Widzicie, być może trzeba będzie zwrócić się o pomoc gdzieś, może po prostu poszukać pomocy psychologicznej, jeżeli sobie nie możecie poradzić sami z tą sytuacją, ponieważ ta sytuacja, ta relacja była naprawdę trudna. Bardzo trudna. Dobrze, dziękuję grupie trzeciej. Bardzo Wam dziękuję za to czytanko. Jeżeli się podobało, jeżeli rezonowało z Wami, to bardzo proszę o lajka, o komentarz, subskrypcję. I to tyle póki co. Dziękuję bardzo. Do następnego. Pa, pa.